Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Pasja, czyli bolesna męka Pana naszego Jezusa Chrystusa. Czyta Halina Łabonarska. Pierwszy upadek Jezusa pod krzyżem. Uliczka ta przy końcu znowu skręcała w lewo, rozszerzała się i wznosiła nieco do góry. Przychodzi tędy podziemny wodociąg z góry Syjon. Jak mi się zdaje, sama bowiem słyszałam szmer i plusk wody w rurach. Płynie on dalej wzdłuż rynku, gdzie także pod ziemią prowadzą obmurowane rury i kończy się w sadzawce owczej, przy bramie tejże nazwy. Na zakręcie uliczki, zanim poziom zaczyna się wznosić, jest głębsze miejsce, gdzie w czasie deszczów tworzy się wielka kałuża błota i wody. Tutaj to, jak i na wielu innych ulicach Jerozolimy, leży spory kamień, by łatwiej było przejść przez kałużę. Doszedłszy dotąd, osłabł Jezus bardzo i nie miał już siły iść dalej. A że siepacze szarpali nim niemiłosiernie, potknął się o wystający kamień i jak długi upadł na ziemię, a krzyż przygniótł go swym ciężarem. Siepacze zaczęli kląć, kopać go i popychać. Powstała wrzawa i cały pochód się zatrzymał. Na próżno wyciągał Jezus rękę, by ktoś mu pomógł powstać. Ach, wnet przeminie wszystko, rzekł i zaczął się znów modlić. Tu i ówdzie widać było niewiasty z wystraszonymi dziećmi, płaczące ze współczucia. Wnet przyskoczyli faryzeusze, krzycząc: dalej, nagońcie go do powstania, inaczej umrze nam tu w drodze. Nadprzyrodzoną mocą wzniósł Jezus swą biedną głowę do góry, a ci okrutnicy szatańscy skorzystali z tego i zamiast ulżyć, wsadzili mu na głowę cierniową koronę, po czym dopiero poderwali go gwałtownie z ziemi i włożyli mu krzyż z powrotem na barki. Musiał teraz Jezus trzymać głowę całkiem na bok, gdyż inaczej szeroka korona zawadzałaby o krzyż.
Tak wśród powiększonej męczarni szedł Jezus chwiejnie ulicą, szerszą już w tym miejscu i wznoszącą się lekko do góry.
Per crucem ad passionem tuam. Libera nos, Domine, libera nos, Domine, libera nos, Domine, Domine. Per crucem et passionem tuam.